A my teraz przechodzimy do kolejnej rozmowy. W studiu jest już gości doktor Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej i Collegium Civitas. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Porozmawiamy oczywiście o tym incydencie, który miał miejsce podczas meczu Ligi Europy na stadionie Lecha Poznań w Poznaniu. Jakimi słowami określiłby pan to, co tam się stało? Ja już nie chcę cytować tego transparentu, bo on jest rzeczywiście bardzo przykry.
Mhm. Tak, myślę, że to po prostu duży wstyd. To incydent rzeczywiście bardzo nieprzyjemny, ale niestety nieizolowany, bo przypomnieć możemy również prowokacyjne, ksenofobiczne zachowania kibiców Lecha przy okazji meczu niedawnego w Wilnie. Możemy przypomnieć o przypadkach dystrybucji materiałów o treściach neofaszystowskich przy okazji jeszcze poprzedniego meczu Ligi Europy na stadionie Lecha Poznań. Więc niestety tych incydentów jest więcej. One wskazują na to, że te negatywne zjawiska, które można nazwać ksenofobią i rasizmo, rasizmem na polskich stadionach, że niestety nie należy to zjawisko do przeszłości.
Czyli co, możemy nazwać to jakimś problemem społecznym w tej chwili? Nie aktem chuligaństwa, tylko już jest to problem społeczny?
Jak najbardziej to jest, to jest problem, z którym środowisko sportowe powinno sobie radzić. Te próby poradzenia sobie z tym problemem powinny mieć wsparcie także spoza środowiska sportowego. A jeżeli mówimy o tym konkretnym incydencie z Poznania, to UEFA zwraca baczną uwagę na, na, na tego typu negatywne zachowania. Stowarzyszenie Nigdy Więcej jako część sieci Futbol przeciwko rasizmowi w Europie również z UEFA blisko współpracuje, także jeśli chodzi o monitorowanie takich negatywnych zjawisk na stadionach w Polsce i w innych krajach Europy.
No właśnie, ale tutaj posypią się kary. Dobrze, no powiedzmy sobie nawet, że zostanie zamknięta trybuna na stadionie w Poznaniu, ale jaki to może mieć wpływ na i tak niezbyt dobre stosunki polsko-litewskie?
Mhm.
Bo już znamy notę polskiego M S Z, znamy notę ministra spraw zagranicznych Litwy. No one nie są zbyt... Znaczy Polska przeprasza, a Litwa potwierdza, że było to hańbą.
Mhm. No, na pewno dobrze, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych Polski zareagowało w sposób szybki i jednoznaczny na, na ten incydent, ale na pewno on nie pomoże dobrej atmosferze stosunków polsko-litewskich. Takie prymitywne hasła świadczą między innymi o braku zrozumienia także polsko-litewskiej historii i, i tego, co w tej polsko-litewskiej historii jest ważne i wartościowe, o, o, o tradycji Rzeczpospolitej Obojga Narodów.
Ja chciałam zapytać o to, jak zareagował klub, dlatego że O transparencie wiedziano na godzinę przed meczem. Potem ten transparent został rozwieszony i wisiał przez ponad godzinę. Wojewoda dolnośląski mówi, że kiedy zobaczył ten transparent, po prostu wyszedł z meczu, natomiast prezydent Wrocławia siedział nadal i nie widział tego.
Mhm.
No i teraz właśnie, co powinny zrobić władze miasta? Ukarać kibiców, ukarać klub, zamknąć trybunę? Jakie by były takie działania, które usatysfakcjonowałyby stronę litewską, no bo o tym mówimy.
Mhm. Mhm. No właśnie brak reakcji często jest jeszcze większym problemem niż sam incydent, z którym możemy mieć do czynienia. E, oczywiście klub e, również ponosi e, dużą odpowiedzialność za to, do czego wykorzystywane jest widowisko sportowe, tak? Do głoszenia jakich treści taki mecz jest, jest wykorzystywany. Należy również głośno zadać pytanie o odpowiedzialność czy współodpowiedzialność struktur kibicowskich, które często, powiedzmy sobie, są hołubione czy wspierane nie tylko na poziomie klubu, ale także na poziomie władz lokalnych, samorządu, korzystają z dotacji, korzystają z różnych form wsparcia, ale nie są odpowiedzialne za, za zdarzenia na stadionie czy wokół stadionów, które akceptowane być nie mogą.
Ja chciałam zapytać o to, dlaczego, yy, dlaczego akurat w, to, w takim tym środowisku kibicowskim ma to miejsce? Dlatego, że no to, to był mecz, tutaj widzimy, ale ja pochodzę z Łodzi i tam są dwa kluby, Ł K S i Widzew.
Mhm. Mhm.
Tam naprawdę już tyle, ile antysemickich napisów jest na, na murach i to właśnie kibice to robią.
Mhm. Mhm.
Dlaczego to, to środowisko jest tak bardzo, nie wiem, szowinistyczne, tak bardzo nienawidzące inne, inne narodowości?
Mhm, mhm. No niestety y, futbol może ludzi łączyć, ale może także dzielić. I w naszym kraju zwłaszcza doszło do bardzo niedobrego procesu, który sprowadza się do zdominowania w dużym stopniu tej subkultury kibicowskiej czy pseudokibicowskiej przez, przez ideologię czy przez idee ksenofobiczne, nacjonalistyczne i rasistowskie. To jest problem, z którym mamy do czynienia nie od dziś. To jest problem, którym zajmuje się kampania Wykopmy rasizm ze stadionów. Myślę, że zrobiono sporo, aby tę kulturę kibicowania w Polsce poprawić. Tutaj Euro dwa tysiące dwanaście było taką dobrą okazją do takiej pozytywnej zmiany, ale w dalszym ciągu ten problem istnieje. W dalszym ciągu jest dużo do zrobienia.
No niestety na tych rozgrywkach klubowych oczywiście, prawda, no bo o ile grają reprezentacje, to rzeczywiście coraz rzadziej zdarzają się takie incydenty. Ale jeszcze chciałam powrócić na chwilkę do Litwy i do tych Polaków, którzy mieszkają na Litwie, bo wydaje mi się, że teraz to oni poniosą największe konsekwencje tego, co zrobili kibice na Lechu.
Mhm. Hmm. No, miejmy nadzieję, że te zdecydowane reakcje potępiające ten, to, to haniebne zachowanie, to potępienie jednoznaczne ze strony polskiej opinii publicznej sprawi, że ta szkoda dla stosunków polsko-litewskich nie będzie, nie będzie znaczna.
Ale to był rzeczywiście, rzeczywiście bardzo nieprzyjemny, bardzo haniebny incydent i no, sprawcy tego zachowania nie powinni być bezkarni.
Ja się tylko zastanawiam, ponieważ spotkałam się też dzisiaj z takim komentarzem, że być może M S Z, polskie M S Z, no zbyt pochopnie, zbyt szybko, może te przeprosiny były zbyt wylewne w stosunku do Litwinów. Zgadza się pan z taką opinią?
Myślę, że tutaj nie chodzi nawet o, o przeprosiny, chodzi przede wszystkim o jednoznaczne potępienie takiego zachowania. I myślę, że, że taka reakcja, jak wspomniałem wcześniej, była dobrą reakcją, była właściwą reakcją. Możemy, powinniśmy występować w obronie praw obywatelskich mniejszości polskiej na Litwie, oczywiście, ale taka obrona praw Polaków na Litwie nie byłaby wiarygodna, jeżeli tolerowalibyśmy niedopuszczalne, nacjonalistyczne, ksenofobiczne zachowania wymierzone przeciwko sąsiedniemu narodowi litewskiemu w Polsce.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Doktor Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej, Collegium Civitas był naszym gościem.
Dziękuję.
A oczywiście to, co stało się na stadionie Lecha, nie pozostanie bez echa, dlatego że już dziś ma zapaść decyzja w sprawie zamknięcia części trybun na stadionie właśnie Lecha Poznań. Dziękuję za przybycie do studia.
Dziękuję.
Zbliżają się kolejne informacje. Zapraszam.